Poniedziałek, minęła dwudziesta druga, czas na serwis informacyjny telewizji Polonia. Karolina Dobrowolska, witam Państwa i zapraszam na Polonię dwadzieścia cztery. Oto co dziś przygotowaliśmy. Los, przeznaczenie, Bóg, a może zwykły zbieg okoliczności. Mieli być na pokładzie Tupolewa, mieli lecieć do Smoleńska. Nie polecieli. Poleciał ktoś inny. Dziś, po trzech latach, pytamy tych, którzy ocaleli, jak to wydarzenie zmieniło ich życie. Karolina Lewicka. Nowoczesne, dynamicznie się rozwijające i coraz bardziej atrakcyjne dla obcokrajowców, także dla arabskiej telewizji. Wrocław stał się bohaterem reportażu stacji Al Jazeera. Więcej o wrocławskiej wieży Babel w materiale Andrzeja Grzegrzółki. Ten wizerunek Polski w świecie psują dane dotyczące bezrobocia. Jednak absolwenci szkół wyższych, choć mają problemy ze znalezieniem pracy, mają też coraz większe wymagania dotyczące pensji. Na początek trzy tysiące na rękę. Czy to dużo i co na to pracodawcy? Sprawdzał Marek Zieliński. Piękny polski akcent na boiskach N B A. Już za chwilę w Polonii dwadzieścia cztery o dziewczynach, które błyszczą w Phoenix. A co jeszcze w programie? Rak. Dla starszych pacjentów taka diagnoza to często wyrok. Jednak lekarze ze szpitala w Katowicach przywracają nadzieję. Przeszczepili szpik kostny pacjentowi, który skończył już osiemdziesiąt lat. To pierwsza taka operacja w Polsce i przełom w leczeniu raka na skalę światową. Na ten koncert fani za oceanem czekali od wielu miesięcy. Z okazji dwudziestopięciolecia zespół Demono zagrał w Nowym Jorku. Były największe przeboje, covery piosenek z lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Nie zabrakło też utworów z najnowszej płyty. I pozostajemy w Stanach Zjednoczonych. Mimo że dla kontuzjowanego Marcina Gortata sezon już się skończył, to na boiskach N B A nie brakuje polskich akcentów. I to pięknych akcentów. Na zaproszenie koszykarza do Phoenix przyjechały cheerleaderki z nad Wisły. dwadzieścia lat minęło jak jeden dzień. Nasze urodziny zbiegły się w czasie z osiemnastym już wręczeniem nagród za zasługi dla Polski i Polaków poza granicami kraju. O powodach do świętowania Piotr Maślak. Witam. I to już wszystko w Polonii dwadzieścia cztery. Ja dziękując za nasze spotkanie polecam Państwu nasz program jutro, oczywiście o dwudziestej drugiej. Zapraszam i do zobaczenia.